Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o postępach treningowych, o tym, jak stale je notować. Mierzenie swoich postępów bywa trudne. Nie zawsze wiemy, jak to, jak to robić. Szczególnie w sytuacji, kiedy się odchudzamy. Najczęściej tym miernikiem naszych postępów jest, jest waga. Ale to nie jest najlepszy miernik. Dlaczego? Ponieważ w momencie, kiedy nastawiamy się na spalanie tkanki tłuszczowej, musimy rozważyć dwie rzeczy. W naszym organizmie występuje przede wszystkim tkanka tłuszczowa i tkanka mięśniowa oraz woda. Każda z tych struktur ma różną gęstość, więc utrata jednego czy dwóch kilogramów na wadze nie zawsze mówi nam o tym, co tak naprawdę straciliśmy. Możemy posłużyć, posłużyć się specjalnymi urządzeniami, które badają kompozycję ciała, ale bardzo często nie mamy do nich dostępu. Te wagi, które są typowo łazienkowe, które mierzą kompozycję ciała, tak naprawdę mierzą ją tylko na kończynach dolnych, ponieważ jest to, e, opiera się to tak naprawdę o zasadę bioimpedancji elektrycznej, przesyłany jest impuls elektryczny, a on zawsze idzie najkrótszą drogą, z jednej nogi do drugiej, więc tak naprawdę kompozycja ciała jest mierzona tylko na poziomie e, kończyn dolnych. Natomiast e, dużo lepszą metodą, którą e, możemy stosować, jest zwykły centymetr krawiecki. Należy pomierzyć swoje kilka, kilkanaście wymiarów, może to być pas, biodra, klatka piersiowa, uda, e, obwód ramienia, zanotować i po dwóch tygodniach mniej więcej wykonać pomiar ponownie. Pamiętajmy, że nie powinny być pomiary wykonywane codziennie, czy co drugi dzień, nawet co tydzień, ponieważ nasz organizm nigdy nie notuje postępów liniowo. To nie jest tak, że z dnia na dzień zawsze zmienia się tyle samo. Bywa tak, że po tygodniu, kiedy nie występowały żadne zmiany, nagle bez naszych korekt w treningu, czy też w żywieniu dochodzi do kolejnych zmian w organizmie. Dlatego dwa tygodnie jest najbardziej optymalnym okresem do kontroli tych postępów. Centymetr krawiecki wydaje się najlepszym i najbardziej optymalnym rozwiązaniem. Można również subiektywnie oceniać swoje postępy na lustro lub na ubranie. I każda z tych metod jest zdecydowanie lepsza niż zwyczajna kontrola wagi. A jak notować postępy na siłowni? To jest coś, co również e, często jest problemem. Okazuje się, że wprowadzamy jakiś trening i po pewnym czasie przestaje on działać. Najwidoczniej jest on źle ułożony. Ale poza samym błędem w ułożeniu treningu musimy pamiętać, że należy go nieustannie zmieniać. Jeden trening nie powinien być stosowany dłużej niż sześć tygodni, ale w ramach treningu powinniśmy zastosować bardzo dużo różnych form progresji. To właśnie progresja, czyli stymulacja naszego organizmu, zmuszanie go do innych form wysiłku, często większych, ale niekoniecznie, sprawia, że organizm może reagować na bodziec, bodziec treningowy. I to przekłada się na zmiany w naszym wyglądzie, w naszym samopoczuciu, w naszej sylwetce.
Form progresji jest bardzo wiele, ja przybliżę tylko kilka. Możemy zwiększać ciężar. Jest to progresja ciężaru. Możemy zwiększać częstotliwość wykonywania ćwiczeń. Jeżeli trenowaliśmy trzy razy w tygodniu, możemy trenować cztery razy w tygodniu. Możemy zwiększać ilość serii. Jeżeli było ich trzy, możemy wprowadzić cztery. Możemy również skracać czas między kolejnymi seriami. Dla naszego organizmu jest to zawsze kolejny bodziec. Ale to nie wszystko. Te bodźce nie muszą być tak bardzo silne. Może to być na przykład zmiana uchwytu sztangi. Możemy ją chwycić węziej albo szerzej. Możemy założyć odrobinę asymetrycznie ciężar albo nieco szerzej lub węziej rozstawić nogi. To jest kolejny bodziec dla naszego organizmu, że coś dzieje się innego. Jeżeli coś dzieje się innego, reakcja organizmu zawsze jest silniejsza. To tylko kilka prostych przykładów, w jaki sposób możecie urozmaicać swój trening i sprawiać, by stale notować postępy. Tyle na dzisiaj, zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć, pozdrawiam.